Zanim zaczniemy, chcielibyśmy życzyć Wam spokojnych, wesołych, a przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Zaczynamy film. Szyby totalnie zamarznięte. Masakra. A do tego nic nie widać.
I know where this is headed. It's all too familiar. Don't even feel conflicted.
Dzień dobry. Wstaliśmy dzisiaj o czwartej w nocy. To jest do nas środek nocy, bo my zazwyczaj wstajemy później. O piątej wyruszyliśmy, bo jedziemy do Poznania załatwić sprawy u notariusza w kwestii działki. Mają być dwie wizyty u notariusza, bo z racji z tego, że to jest działka rolna, to jakaś tam instytucja rolna ma jakby prawo pierwokupu i oni muszą się zdecydować w ciągu trzydziestu dni, czy oni chcą jednak to kupić, czy możemy kupić to my. Ale podobno to jest tylko formalność, bo już sprzedali tych działek sporo i nigdy nie było takiego problemu. Także po ciemku jedziemy, żeby zajechać do Poznania. Zawsze sobie dajemy na dodatek czasu, żeby być przed czasem. Nigdy się nie spóźniamy, bo spóźnianie się jest bardzo nie, nie okej.
Kulturalne.
Więc no, bardzo rzadko nam się zdarza spóźniać, bo przyjeżdżamy wcześniej, także mykamy.
Nawigacja, nawigacja pokazuje, że cztery i pół godziny będziemy jechać, ale na drodze może być różnie. Może być korek, może być wypadek, może być cokolwiek, więc liczę, więc liczę minimum pięć godzin, dlatego wolę wyjechać wcześniej, żeby być na tą jedenastą, nie?
Nigdy nie wiadomo, nie?
We try to escape from the bottom of a bottle. Too late already.
Mamy dzisiaj dwudziestego piątego października i było dzisiaj pierwsze skrobanie szyby, bo jak przyjecha- przyszliśmy do kampera, to okazało się, że... Boże, do kampera? <laughs> Ja jeszcze dalej mieszkam w kamperze. Jak wsiedliśmy do samochodu, okazało się, że szyby były totalnie zamarznięte. Jest zimno, więc ubrani jesteśmy, jakby była zima. No a w ciągu dnia pewnie będziemy zgrzani, bo, bo jeszcze jest taka pogoda, że w ciągu dnia jest ciepło, a rano jest strasznie zimno. Dlatego też wróciliśmy do domu też z trasy kamperowej, bo w nocy w kamperze było po prostu niefajnie i trzeba było mocno grzać. Także jak osoby czasami nas pytają o to, czy dałoby się mieszkać w kamperze okrągły rok, to uważamy, że dałoby się, tylko że właśnie zimą byłoby to mega trudne w Polsce, bo jest bardzo zimno i trzeba dużo grzać i dużo pieniędzy na to idzie.
Kurwa!
osiemset metrów, skręć w lewo.
Je...
Czyja wina?
Nie wiem. No i już chuj, pojechaliśmy do Poznania.
O cholera. Mieliśmy wypadek. I to chyba z naszej winy. No to nie dojedziemy do Poznania. Nie ma szans. Cholera jasna.
Już nigdzie nie pojedziemy, nie ma szans.
Już patrzę właśnie. To jest dokładnie, dokładnie na ślimaku, dokładnie na ślimaku.
I said, let's chill for the night. I feel how wakes as I turn off the light. But what if we don't take back once we wake up tomorrow?
No, była nasza wina. Ja faktycznie, znaczy <laughs> ja nie jestem kierowcą, więc teoretycznie to on powinien widzieć, ale stały te ciężarówki na wprost. Mnie to, ja nawet sama nie zauważyłam, że ta droga z boku to jest droga z pierwszeństwem przejazdu i no facet, który się z nami zderzył, wygląda od razu, nie, nie, nie ma że jakiejś kłótni czy coś takiego. Od razu za, zadzwonił po pomoc. My nie wiemy, co mamy robić, bo już na pewno do Poznania nie dojedziemy. Nawet nie mamy jak wrócić do domu, bo samochód nie jedzie. Jesteśmy przed Wrocławiem, czy gdzieś, no nie wiem. <laughs> Masakra! Nie wiem, czy to jakiś zły znak, czy o co chodzi. Nie wiemy, czy uda się teraz przyłożyć notariusza, a jak to będzie. Czekamy, bo tak naprawdę to nie wiemy, co zrobić w takiej sytuacji, bo jeszcze nie mieliśmy wypadku. Marek też nigdy nie miał wypadku, ten pan też nigdy nie miał wypadku. Zadzwonił gdzieś tam i mówi, że nie wie, co tam dalej, jak to zrobić, bo <laughs> nigdy nie był w takiej sytuacji. No powiedzcie, czy to nie jest pech? Tyle czasu czekaliśmy, już przekładaliśmy w ogóle, mieliśmy tą wizytę mieć wcześniej, ale z racji tego, że byliśmy w trasie, to poprosiliśmy o to, żeby ta wizyta była później, żebyśmy spokojnie wrócili z trasy kamperowej i no i po prostu na spokojnie już osobówką przyjechali. Nie wiem. Nie wiem. <laughs> Nie jest najgorsze to, że wypadek był z naszej winy. Najgorsze jest to, że nasz samochód już dalej nie pojedzie. Nie ma szans. To nie jest tylko uszkodzony zderzak, lampa, po prostu złożyło się koło i samochód dalej nie pojedzie. No chyba gorzej być nie może. Może być jeszcze gorzej. Jest po prostu strasznie zimno. I marzniemy. Mimo że ubraliśmy się w sumie ciepło. Znaczy Marek ubrał się cieplej niż ja, bo w samochodzie miało być ciepło, a teraz stoimy między samochodem jednym a drugim. Mieliśmy źle ustawioną kamerę, bo ją na szybko Marek przykładał z kampera, a była wtedy inny kąt. Co nieco się nagrało, ale nie tak jak powinno. I tak dość, że w ogóle ją mieliśmy, bo to zazwyczaj jest tak, że mamy wyłączoną kamerę, jak coś się dzieje, teraz się udało. Ale nic nam to nie dało i tak była nasza wina. No, śliska droga była. Zmyliło nas to jeść dalej prosto, te ciężarówki na... W ogóle jak zobaczyłam ten samochód, który jedzie na nas z boku, to się zastanawiam, czemu on jedzie i dopiero wtedy zobaczyłam, że te linie są Ach, a Marek chwilę wcześniej powiedział, kiedy w końcu będzie jasno, bo po ciemku się tak ciężko jedzie. Masakra jakaś. Przyjechała policja. No i teraz się zacznie. Nie pojedzie? Policja poprosiła nas, żeby w miarę możliwości zjechać dalej, ale chyba z tym kołem krzywym tam jest taka zatoczka, żeby nie blokować ruchu. Policjanci też tacy sympatyczni, bezproblemowi, ale oła, wszyscy słyszą, że jedziemy, ale do, dobra, no jedziemy. O, tu już można stać. Ała, i śmieci na poboczu, pięknie.
Oh, the people wearing their disguise, they hide behind the doors. Oh, they beg, they borrow, they steal. Whoa, we'll cover more than just solid ground. And now we'll reach the surface before we drown. Dystopia, you got my heart running with the times we're living in. Dystopia, my blood keeps rushing with the fire and flames within. Yeah. And oh, yeah, yeah. And oh, yeah.
Przyjechała laweta na własny koszt, siedemset złotych nas to będzie kosztowało, bo my nie mamy tego A C, O C, znaczy mamy to ubezpieczenie takie podstawowe, ale nie, nie obejmuje ono lawety, ale mi się ręka trzęsie, bo jest tak zimno. No trudno. trzysta złotych mandat i sześć punktów karnych.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet.
No i jedziemy teraz lawetą do naszego mechanika. Zatrzymaliśmy się tylko do toalety, pan bardzo miły. Zatrzymał się z tych nerwów, z tego zimna, to bym chyba nie wytrzymała. No i teraz to już zobaczymy, ile nas będzie naprawa kosztować.
You can't believe this horrible sight. Taste just salty tears. I love that I am what you Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound. Yeah, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, bed sheets are soaked in sweat, yeah. Nothing will set you free. Who knew I'd be a threat, yeah. Oh, you're so, so terrified of me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight. Taste just salty tears, I love that I am what you fear.
Amortyzator poszedł.
No to jest właśnie.
Widzisz, cały jest wygięty amortyzator, wszystko.
Aha, to widzę, no.
Bo cała siła poszła, uderzyła w ten, nie? Czekajcie, geometria się nie przestawiła, ale...
Widzisz, masz amortyzator.
No wiem, cały.
No, poszedł. To byś musiał. Cała siła poszła tu.
Samochód już na podnośniku, pan mechanik od razu go podniósł, od razu ściągnął koło. Teraz będziemy zamawiać części, no i wymieniać. Może się jeszcze uratuje, bo ten samochód, taki sentyment do niego mamy, jest stary, ale bezawaryjny. Kółko się kręci na tyle, żeby wyjechać z garażu i zwolnić garaż do jutra, bo jutro będą części. No, a my do domu. Pan mechanik od razu zajął się samochodem, zdjął koło, żeby sprawdzić, jakie części potrzeba, już są zamówione. Troszkę wyprostował, żeby można było zno, z, z, zdjąć samochód i zwolnić garaż, no bo potrzebują go. No i co, no to i tak był najlepszy scenariusz ze wszystkich możliwych wypadkowych, bo nikomu nic się nie stało.
Stój. No.
Yy, no sytuacja była tam taka dziwna. Dostaliśmy mandat, bo teoretycznie było z naszej winy. W praktyce to było tak dziwnie tam zorganizowany ruch. Jeszcze było ślisko, jeszcze samochodu wcześniej nie było widać, on jechał dość szybko.
Ale
Jak wszyscy zaczęli hamować, no to wtedy...
on miał pierwszeństwo formalnie, bo to był zakręt, wyjazd z autostrady.
No...
Ja, patrząc oczywiście na prawą stronę, patrzę, nic nie jedzie, zwolniłem, nie stanąłem, bo tam nie ma znaku stopu, zwolniłem, nic nie jedzie, no to jadę. Jechałem, a facet zapierniczał i ledwo wyhamował. Ja odbiłem w lewo, żeby on nie uderzył w-, czołowo we mnie, bo by uderzył cały ten.
No.
Odbiłem w lewo, ale nie mogłem dalej, bo naprzeciwko stał tir. E, ciężarówka, no niech będzie ciężarówka. Więc on uderzył całym autem, całym impetem w nasze koło, wygięło nasz amortyzator, wszystko wygięło. Poszło po prostu po kole, a u niego rozwaliło cały przód, całą lampę.
No, do, dobrze, że nie uderzył nam na przykład w moje drzwi.
On miał nowe auto i to rozpierniczyło także szok, nie?
No.
No i masakra, bo ja nigdy w życiu nie miałem wypadku, nigdy nie miałem punktów. Chociaż nie miałem coś tam kiedyś, ale to dawno temu. Ale od dwudziestu paru lat, odkąd jeżdżę, nigdy nie miałem wypadku. Nigdy. I to dla mnie
I jechaliśmy tak w, w miarę wolno, wszyscy nas wyprzedzali.
wolno. No. No bo co, ja jechałem siedemdziesiąt na godzinę, a tam przy tym jechałem, zwolniłem, no to ile ja miałem?
No i tak się zdarzyło. I tak się zdarzyło.
dwadzieścia na godzinę? Nawet nie.
Nie wiem, dobrze, że jechaliśmy wolniej, bo no się nic nie stało.
To było szczęście w nieszczęściu, bo jakby to był tir, czyli ciężarówka, przepraszam, bo ja zawsze mówię tir, ale wiadomo o co chodzi.
Ja też.
Z naprzeciwka jechał, a nie osobówka. Jak on by uderzył w bok auta naszego, to by było po Magdzie. No i tyle.
I poszedł, poszedłbyś siedzieć za taką mnie.
Aj, weź przestań. Masakra, masakra.
<laughs> Tak na szybko podsumowanie tej naszej nieudanej wycieczki. Kosztowało nas to łącznie około tysiąc siedemset złotych, bo pa-, y, paleta, <laughs> laweta kosztowała siedemset, trzysta złotych zapłaciliśmy mandat, pięćset złotych wyszło na za naprawę samochodu. Y, trwała ona jeden dzień, także pan mechanik ekspresowo się uwinął. Potem jeszcze Marek wymienił felgi, bo okazało się, że tamte były bardzo zardzewiałe, ale komplet felg akurat mieliśmy. No i tak, no, mandat wystawiony, dokumenty już z ubezpieczalni przyszły, wypełniliśmy. Dowód rejestracyjny odzyskaliśmy, bo po naprawie samochodu przeszliśmy przegląd. Jedynie nam zostało jeszcze wymiana tego boczka nad kole, nad, nad kołem, ale nie możemy go na razie nigdzie znaleźć. Przejrzeliśmy internet, przejrzeliśmy autozłomy, niestety samochód jest stary i ciężko dokupić, ale myślę, że z czasem się uda tak, żeby on nam jeszcze trochę posłużył, bo <laughs> fajnie by było. Tutaj macie rzut, jak to wyglądało od góry, bo jak był wypadek, to było ciemno, więc nie za bardzo było widać. Potem się dowiedzieliśmy jeszcze od pana, który nas zawoził lawetą, że tam jest po prostu zmieniony ruch, jest inaczej niż zazwyczaj, więc tam ciągle się zdarzają wypadki. Dziwna taka, że ktoś to tak wymyślił, zamiast zrobić tak, jak jest standardowo. Także jakoś poszło. No, nie jesteśmy zadowoleni z tej sytuacji. Oczywiście lepiej by było, gdyby się to nie zdarzyło, no ale każdy się myli i było dużo nerwów. Od początku, od kiedy wyjechaliśmy z domu, były nerwy, bo wstaliśmy wcześniej, zależało nam na tym, żeby dojechać. Ta sytuacja z zakupem działki w ogóle jest dla nas taka nerwowa, to, to duża sprawa jest. No ale udało się bez problemu y, umówić notariusza na kolejny termin, także w jakichś kolejnych odcinkach dowiecie się, jak to było dalej. <laughs> No to tyle w filmie. Jeszcze raz wesołych świąt, bo publikujemy go akurat w czasie świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.
I always see it coming. Midnight, we hit the dance floor. One shot and I go running, run away then back.